Mężczyźni popełniają większość poważnych przestępstw, ale te statystyki dotyczą sprawców, a nie całości populacji.
Są w polityce osoby, które za każdym razem, kiedy coś mówią, to udowadniają, że myślenie boli. Z jakiegoś bliżej niesprecyzowanego powodu większość osób walących petardę za petardą to przedstawiciele lewicy. Ostatnio coś jakoś rzadko mi się wyświetlali, kiedy przeglądałem internet i aż zacząłem się martwić, czym jest to spowodowane. Na szczęście, kiedy zacząłem przeglądać ich profile na własną rękę, to okazało się, że jest nawet grubiej niż było. Jesteście na kanale Kto Wygrał, a dzisiaj pokażę wam, co tam odwalają nasi kochani lewicowi aktywiści, a szczerze mówiąc jest to już tak odklejone, że aż uznałem, że muszę zrobić o tym odcinek. Ale zanim przejdziemy do tematu, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo jeśli tego nie zrobicie, to może się okazać, że pani Żukowska włamie ci się w nocy do domu i namaluje na ścianie w salonie tęczową flagę. Ja bym tak nie ryzykował i strzelił już tego lajka. Zrobione? Jeśli tak, to wielkie dzięki, a jeśli po tym filmie jeszcze nie wyrzucicie komputera przez okno, to wpadajcie na mój poprzedni film.
Zamiast realizować materiał, to ja tak, mówię na kilka sposobów do każdego inaczej. Tłumaczę w translatorze na obcy język, nie tylko ukraiński, ale kolumbijski, ostatnio jest modny angielski.
Polak w Polsce, żeby się leczyć u lekarza, to musi płacić składkę zdrowotną, a Ukrainiec nie musi.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że w ustawie o pomocy Ukrainie są zapisy dyskryminujące polskich lekarzy w stosunku do tych z Ukrainy?
Dziś opowiem wam o kilku sytuacjach, które niewątpliwie wywołują duże poruszenie w opinii publicznej. Czy słyszeliście kiedyś o szlabanie na mówienie po polsku? Link znajdziecie w opisie i przypiętym komentarzu. A teraz bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. Chyba wszyscy wiemy, że nasze kochane feministki często potrafią zaskoczyć absurdalnymi poglądami. Niejednokrotnie pojawiały się różne poglądy, ale to, co zobaczyłem ostatnio, przekracza już wszystkie granice dobrego smaku. Ja wiem, że aborcja nie jest łatwym tematem dla nikogo. Są grupy, które są całkowicie przeciwne i uważają to za coś strasznego i chciałyby karać kobiety więzieniem. Są też tacy, którzy uważają, że każdy powinien mieć do niej dowolny dostęp. Nie będę wchodzić w ten temat, bo szczerze nie zamierzam rozstrzygać, który pogląd ma więcej sensu, bo nie da się tego zrobić. Jest to osobista kwestia moralności każdego z nas, ale to wcale nie znaczy, że nie powinniśmy krytykować narracji, którą promują nasze lewicowe aktywistki. Jedną z osób, która jest w tym najbardziej odklejona, jest pani Ola Jasianek, która na swoich mediach społecznościowych publikuje tego typu posty.
Ależ piękna jest Adam czyha bez Andrzej.
Namawianie kobiet do aborcji i wmawianie im, że jest to świetny pomysł z wesołą muzyczką jest po prostu nieodpowiedzialne, bo może doprowadzić do tego, że wiele kobiet podejmie decyzję w tej sprawie przez tę panią. Namawianie to jedna rzecz, ale prawdziwym problemem jest to, że pani Jasianek wprost w opisie tego filmu promuje przeprowadzanie tego typu procedur w domu. Dobrze, kurwa, słyszeliście, w domu za pomocą jakichś tabletek. Oczywiście pani Jasianek twierdzi, że jest to w pełni legalne i nic nikomu złego nie ma prawa się stać. To jest już po prostu niebezpieczne. Robienie takich rzeczy jest tym samym, co leczenie raka za pomocą witaminy C albo innych szarlatańskich sposobów, które pewnie mogą doprowadzić do aborcji i przy okazji do eutanazji niedoszłej matki. Oni opowiadają, że walczą, aby aborcja była legalna dla dobra kobiet, a potem okazuje się, że sami promują rozwiązania, które jawnie narażają życie kobiet. Na tym ma polegać ta cała troska? Jeśli już ktoś musi przeprowadzić taki zabieg, to jest jedyne miejsce, w którym powinien on mieć miejsce, a jest nim gabinet lekarza. Przecież aborcja jest legalna we wszystkich krajach sąsiadujących z Polską. Do wyboru, do koloru wystarczy pojechać i nie trzeba ryzykować własnym życiem, trując się w domu. Ale jak mamy oczekiwać od lewaczek standardów, jeśli nawet polityczki z lewicy namawiają do przeprowadzania niebezpiecznych zabiegów tego typu w domu? A najlepsze jest, że pani Kotula dalej jest w rządzie i każdego dnia ma wpływ na decyzje, które dotykają nas wszystkich. Nie wiem jak was, ale mnie to trochę oburza. Ale namawianie do tego typu rzeczy nie jest jedynym grzechem naszej dzisiejszej bohaterki. Mimo że z tego co wiem, feminizm miał być walką o równość, to wiele obecnych feministek chyba nie do końca rozumie ten koncept. W ich głowach feminizm jest bardziej walką płci podsycaną przez te wielkie specjalistki. Tego typu posty są wręcz normalnością. Nie wiem, do czego ma to prowadzić poza szczuciem kobiet na mężczyzn. Jeśli ktoś naoglądał się tego typu treści, to szybko będzie miał wrażenie, że każdy mężczyzna to jakiś drań, cham i w dodatku morderca. Nie wiem jak dla was, ale według mnie nie ma to nic wspólnego z równouprawnieniem. Oczywiście one potem udają, że to wcale nie tak i twierdzą, że przecież nie podsycają nienawiści między płciami.
Dlaczego nienawidzę mężczyzn i uważam, że każdy z nich to potencjalny gwałciciel? To, że ktoś mówi o przemocy, nie oznacza, że automatycznie uważa, że wszyscy są oprawcami. Jeśli 90% zabójstw na świecie popełniają mężczyźni, to nie znaczy, że 90% mężczyzn to potencjalni zabójcy. Jeśli 99% sprawców gwałtów w Polsce to mężczyźni, to nie znaczy, że 99% Polaków to potencjalni gwałciciele.
Tak, mężczyźni popełniają większość poważnych przestępstw, ale te statystyki dotyczą sprawców, a nie całości populacji. A świadomość skali problemu to nie jest generalizacja. Można być krytycznym wobec przemocy i nie nienawidzić wszystkich. Opowiadanie o przypadkach przemocy, której sprawcami są mężczyźni, nie oznacza, że mówię o tobie. Jeśli nie jesteś jednym z nich, to nie czuj się wywołany do tablicy. To naprawdę nie jest skomplikowane.
Fakty mówią coś innego i doskonale pokazują to komentarze pod postami pani Jasianek. Już teraz jest tam wiele kobiet, które wprost mówią, że nie lubią mężczyzn, a czasami nawet, że ich nienawidzą. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie jest to po prostu śmieszne. Ale często jest tak z ideałami, że one same z biegiem czasu zaczynają tracić swój pierwotny sens i zmieniają się w toksyczne środowiska. Rewolucja bardzo często zjada swoje dzieci, bo to, co robią obecnie feministki, nic wspólnego z feminizmem nie ma. Co sądzicie o tych paniach? Uważacie, że Ola Jasianek powinna móc publikować tego typu treści? Według was jest ona toksyczna? Dajcie znać w komentarzach. Byliście na kanale Kto Wygrał? Dzięki za dzisiaj. Niestety ja już muszę lecieć. Pamiętajcie o łapkach i subach. No i jeśli jeszcze nie macie dosyć, wpadajcie na mój poprzedni film. Do następnego. Siema. W ostatnim czasie jedna z tiktokerek opublikowała filmik mówiący o tym, że jeden z polskich uczniów, który uczęszcza do niemieckiej szkoły, dostał karę za mówienie w swoim ojczystym języku.
Wyobraźcie sobie, że dostalibyście karę za mówienie po polsku. Ostatnio dostałam wiadomość od mamy pewnego chłopca, który chodzi do niemieckiej podstawówki. Zapytała się mnie, czy jest to normalne, że jej dziecko dostało karę za to, że powiedziało coś po polsku. I to dosłownie przypomniało mi o moim czasie w podstawówce.